Chciałabym dzisiaj kontynuować temat harmonogramu procesu transportowego, ale dzisiaj chciałabym się zająć z Wami harmonogramem procesu transportowego zewnętrznego, bo on obejmuje wiele czynności, które należy zrealizować w celu realizacji danego zlecenia. Ze względu na złożoność procesu transportowego zewnętrznego może on obejmować różne etapy i zadania. Tworząc harmonogram czynności zewnętrznych transportowych, należy uwzględnić kilka elementów. My wiemy już, że proces przewozowy jest nieodzowną częścią procesu transportowego. I teraz jakie mamy po kolei czynności związane z procesem, z tworzeniem harmonogramu procesu transportowego? Kolejność wykonanych czynności procesu transportowego zewnętrznego. Czas trwania wykonywania czynności procesu transportowego zewnętrznego. Harmonogramowanie pracy kierowcy. Nadzór nad środkami transportu zewnętrznego. Realizację przeglądów transportu zewnętrznego. Uwzględniając wszystkie te powyższe kryteria, które przed chwilą Wam wymieniłam, na tej podstawie tworzymy harmonogram procesu transportowego zewnętrznego, który nam obejmie od początku, biorąc pod uwagę proces przewozowy, załadunek towaru zgodnie ze wskazaniami transportowymi dla danego ładunku, zabezpieczenie towaru zgodnie z procedurą transportową, tak aby ładunek nie tworzył niebezpieczeństwa podczas transportu. My wiemy, że zabezpieczenie towaru jest bardzo ważnym elementem procesu przewozowego. Sporządzenie dokumentacji przewozowej uwzględniającej trasę realizacji przewozu, przewóz krajowy czy przewóz międzynarodowy, przewóz ładunku zgodnie z dostarczoną dokumentacją, realizowanie przeładunków, jeśli harmonogram procesu transportowego zewnętrznego uwzględnia takie czynności, wyznaczenie miejsc składowych, jeżeli harmonogram procesu transportowego zewnętrznego uwzględnia takie czynności, dostawę ładunku zgodnie z listem przewozowym, rozładunek towaru zgodnie ze specyfiką dla przewozu danego ładunku, rozliczenie towaru na podstawie dostarczonej dokumentacji, przekazanie dokumentacji do działów administracyjnych zgodnie z panującym systemem organizacyjnym w danym przedsiębiorstwie, powrót środka transportu do przedsiębiorstwa transportowego, czyli do bazy, przygotowanie środka transportu do wykonania następujących czynności, czyli mycie, sprawdzenie stanu technicznego pojazdu, realizację nowego zlecenia. W zależności od rodzaju transportu, harmonogram procesu transportowego zewnętrznego będzie budowany indywidualnie na potrzeby każdego transportu inaczej, z uwzględnieniem różnych aspektów, tak aby ten proces przebiegał sprawnie i bez opóźnień. Na realizację harmonogramu procesu transportowego zewnętrznego składa się wiele czynników, takich jak opóźnienia wynikające z harmonogramu procesu produkcyjnego danego przedsiębiorstwa, opóźnienia wynikające z czasu załadunku środka transportu, A harmonogram procesu transportu zewnętrznego jest to budowanie całego systemu realizowania zleceń transportowych i polityki przedsiębiorstwa transportowego. W ten sposób zbudowany harmonogram procesu transportowego zewnętrznego będzie kluczem do sukcesu. Koleje oceniając czas trwania wszystkich czynności, eliminując wszelkiego rodzaju zagrożenia, eliminując wszelkiego rodzaju sytuacje, z których nasz klient mógłby być niezadowolony. Układamy tą naszą współpracę z tym klientem, rozmawiamy o tym, jak ten proces transportowy miałby wyglądać. Rozmawiamy z wszystkimi pracownikami, którzy mają realizować ten harmonogram procesu transportowego zewnętrznego. Dokonujemy tego procesu transportowego zewnętrznego w sposób określony przepisami, czyli odpowiednio zabezpieczamy ten towar, szykujemy odpowiednią dokumentację, jeśli jest to przewóz krajowy, no to list przewozowy, jeśli międzynarodowy, no to C M R. Jeśli mamy inne gałęzie transportu, to inne dokumentacje związane z transportem są niezbędne do wypełnienia tego.